Planuję na tym kanale wprowadzić content dotyczący praktycznie wszystkiego. Była muzyka, były petardy, były kłady, były gry. Czas na warsztat.
Show you off in Lambos out on Collins. I be.
W tym odcinku powiem trochę o moim zasilaczu regulowanym, który sam zrobiłem. Ale najpierw powiem, czemu go zbudowałem. To jest zasilacz, który miałem jako pierwszy i miał on zaledwie 3 ampery, które mi w zupełności nie wystarczały. Dlatego postanowiłem zbudować ten oto zasilacz. Początkowo powiem, co znajduje się na przednim panelu tego zasilacza. Jest to włącznik główny transformatora, włącznik przetwornic, włącznik wentylatorów. Ten przełącznik jak na razie nigdzie nie jest podłączony i nic nie robi, ale w przyszłości zamierzam coś z nim jeszcze zrobić. Tu miało być wyprowadzenie 12 V, jeszcze tego nie zrobiłem, minus i plus z przetwornic. Tu jest taka mała dioda, która miała się zapalać, kiedy włączymy przetwornicę, ale nie mogłem znaleźć stałego napięcia 3 V, dlatego nie podłączyłem jej. W przyszłości może to zrobię, nie wiem do końca. U góry jest termometr, który wskazuje temperaturę transformatora. Tutaj mamy wyświetlacz, na którym wyświetlają się wszystkie ważne rzeczy, czyli po kolei wolty, ampery, waty i co ciekawe watogodziny. Pomiędzy minusem a plusem przetwornic wsadziłem tutaj 4 rezystory, by szybciej spadało napięcie, bo gdy włączymy zasilacz i wyłączymy go potem bez obciążenia, prąd będzie powolutku spadał, aż w końcu się wyłączy. Do gniazda podłączyłem dwa kable, które są o grubości 1,5 mm, zakończone żabkami, żeby łatwo było podpiąć pod na przykład silnik.
Minusem takiego zasilacza jest z pewnością hałas, który generuje transformator oraz wentylatory. Z tyłu zasilacz wygląda w ten sposób. Jest tu mały wentylator, który wtłacza powietrze do środka. U góry jest wentylator duży, który wyciąga powietrze. Tu jest wyjście do zasilania. I to w sumie tyle z zewnątrz. Teraz zajrzyjmy do środka. Tak wygląda zasilacz w środku. Tu mamy przetwornicę, transformator. Tu są wszystkie włączniki, kable. Starałem się nieco uporządkować. Tutaj widzimy przymocowano sondę termometru, by zmierzyć temperaturę transformatora, by czasami się nie przegrzał. Tutaj mamy zasilacz 12V, który zasila wszystkie wentylatory w tej obudowie. Jest ich dokładnie 4. Z tyłu jest jeden, u góry jeden i dwa u dołu, które chłodzą przetwornicę. Przetwornice są dwie, obie są step down, które obniżają napięcie z 32 V do 1 V. Tym potencjometrem możemy ustawić sobie napięcie właśnie dokładnie od 1 V do 32. Tutaj mamy ograniczenie prądowe i to w sumie tyle.
Tak jak powiedziałem, zasilacz ma napięcie regulowane od 1 V do 30. Przez co, gdy podłączymy przykładowo silnik i włączymy zasilacz, mimo tego, że będzie ustawiony on na minimalne napięcie, już niżej się nie da, to on i tak będzie powolutku się kręcił. Oczywiście można temu zaradzić, mianowicie obniżając na minimum amperaż i podwyższając napięcie. Wtedy silnik potrafi się zatrzymać lub zwolnić do wybranego momentu. Też tego zasilacza wadą jest to, że wyświetlacz nie wyświetla nic, jeżeli nie będzie napięcia na przetwornicach wyższego niż 6 V. Dopiero przy 6 V on się włącza, a przy 7 świeci. Przy 8 już świeci na maksa. Możemy tym przyciskiem tutaj wyłączyć podświetlenie. Tym, jak mówiłem, włączamy wentylatory. Ten jeszcze nie działa. I to w sumie tyle o tym zasilaczu. Oczywiście dziękuję Wam wszystkim za liczne wyświetlenia pod moimi filmami. Pod tym filmem zostawcie komentarz, co mogę poprawić w swoich filmach, co by Was interesowało. Trzymajcie się, cześć.